Cześć, tu Kuba Kosecki. Zapraszam do mojej relacji z poniedziałkowych treningów. Zaczęliśmy od ciężarów. Ćwiczymy mięśnie nóg, żeby szybciej poruszać się na boisku. Każdą z serii skończyliśmy wieloskokiem. Nie czuję już bólu w nodze, który dokuczał mi na koniec zgrupowania na Cyprze.
Tomek, następny raz nie pozwól, żeby ci cofnęła do tyłu.
Po gumach ćwiczyliśmy rozgrywanie akcji. Najpierw jedna drużyna broniła się, a potem atakowała. Trenerom chodziło o to, żeby szybko przedostać się z piłką pod bramkę rywali. Moja drużyna zdobyła kilka bramek, ale często ze spalonego. Po południu była taktyka. Myślimy już o meczu z Koroną. Mamy kilka rzeczy, którymi chcielibyśmy ich zaskoczyć. Skończyliśmy dzień grą na skróconym polu. Pięciu w środku, pięciu na zewnątrz z każdej drużyny. Było sporo emocji. Mogłem zdobyć kilka bramek, ale największe pudło zanotował Furmi. Skończyło się na remisie sześć sześć. Dzięki za uwagę. Zapraszam do kolejnych relacji na legia kropka com.